Dobra, ludzie się na mnie patrzą, jakbym była kosmitką, więc 3 miesiące w Nigerii, 3 miesiące. Kochani, a u nas to szpital w domu, jak nie ja. Ja do Was nagrywam kolejny vlog. Ludzie się na mnie głupio patrzą z tym stykiem, no ale dobrze. Niby mogę mówić, ale kompletnie mam taką sztywną część buzi, że nie mogę w ogóle się uśmiechać. Także mówi mi się łatwiej ogólnie z obu kącików, ale generalnie, no niestety, ale nie mogę się uśmiechać w ogóle. Dobra, chciałam zaadresować do Was dwa pytania. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo no po prostu tak jak widzicie, no, jeżdżą samochody. Są tu jeszcze pytania z czerwca, zanim wyleciałam do Polski. I pytania były następujące. Pierwsze pytanie były, czy są u nas jakieś takie dziwne owady. Są cykady i to zależy jeszcze w jakiej części Stanów, bo na przykład cykady są u nas w Illinois, są krokodyle na Florydzie, są węże w Arizonie, Nevadzie i takich tam bardziej południowych, pustynnych stanach. W Colorado, w górach oczywiście można znaleźć niedźwiedzie, łosie i wszystkie inne tam bardziej takie żubry, różne w parkach narodowych, żubry i inne takiego typu zwierzęta. No ale u nas raczej w Illinois było też pytanie o klimat. Klimat jest bardzo zbliżony do tego w Chicago, bo jest to taki podobny do naszego klimatu i są gorące lata, gorętsze niż nawet, takie podobne jak mamy w tym roku. Gorące lata, ale są bardzo surowe zimy. Często co najmniej parę razy w roku, znaczy parę razy w okresie zimowym zdarzy się, że macie do minus 25 stopni Celsjusza. Więc to nie jest coś takiego ekstremalnego, to jest całkiem normalna sprawa, że takie temperatury w zimę sięgają.
No więc tak. No a w Illinois pod Chicago raczej, mam nadzieję, że będziemy słuchać, raczej, kochani, nie ma jakichś takich wymyślnych owadów, zwierząt. No te cykady są, nie? Tak jak u was świerszcze. To są chyba świerszcze, ale to jest taka troszkę inna odmiana, bo bardzo takie dosyć duże. Takie wielkie, zielone, także dobra, ludzie się na mnie patrzą, jakbym była kosmitką, więc nagram wam relację później. No, teraz już w samochodzie, trochę zmniejszę AC, ale jest, słuchajcie, wilgotno, więc grzywka to jest w ogóle nie warte nakręcania, ale dobra, co miałam mówić? Kochani, jeszcze drugie pytanie zaadresuję, tu wam gdzieś je pokażę. I to było na temat, bo dużo was tutaj doszło, szczególnie przez Polskę, więc chciałabym powiedzieć, to było o stanie, ja już kiedyś to wcześniej mówiłam, ale często mówię na Instagramie, nie każdy jest na Instagramie, więc w jakim stanie, czy chcielibyśmy zostać w Illinois i czy chcielibyśmy się przenieść, czy cokolwiek, więc ja, patrzcie teraz to, czy byśmy chcieli się przenieść? Ja mówiłam kilka razy, że jeżeli już, to chciałabym się przenieść gdzieś do cieplejszych stanów typu Floryda, nie wiem, może Arizona, jakieś tam południowe stany. Wolałabym unikać takich stanów jak Teksas, Tennessee, nie wiem, jakoś mi tak nie do końca, nie wiem, tylko że no na Florydzie już się robi bardzo, ale to bardzo przeludnione, więc no. No, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi, gdzie byśmy chcieli mieszkać, a w ogóle fajnie by było, gdybyśmy mieszkali na przykład 3 miesiące w Stanach, na przykład w Chicago, 3 miesiące tam na Florydzie, 3 miesiące w Nigerii, 3 miesiące w Polsce, tak obskoczyć cały rok, tak więc no. Takie jest moje takie, wiecie, docelowe, że tak powiem, marzenie.
Tu moja mamusia pracowała. To było kiedyś BSB, Biuro do Spraw Przejazdów Bezbiletowych, czyli tak zwane komorniki biletów, ale tylko kolejowych, nie jakichś tam autobusowych.
Mama, I'm not doing anything here.
Pawełka. My nie wchodzimy z Pawełkiem.
Then can you stay in the car with you?
Mamusia. Idziemy do doktora. Kochani, a ja tak sprawdzam, gdzie są moi domownicy przez Find My iPhone. My jesteśmy tutaj w Polsce, a zobaczcie, gdzie tatuś jest, jak to fajnie wygląda.
He's not at home.
U nich jeszcze noc, to znaczy jest 5 rano,
Yes.
bo u nas 12 po południu, a tutaj chłopaki w Gnieźnie.
Oh, please, you please. Oh, Mama,
Zobaczymy, gdzie są chłopaki.
get it, get into.
Czekajcie, gdzie ja jestem, gdzie to pokazuję. Czemu mnie nie pokazuje? O, tu jestem ja, ta niebieska kropeczka. Czasami nie pokazuje dokładnie, ale to akurat na ulicy tutaj pokazuje ten narożnik, gdzie jesteśmy, więc super. A chłopaki mieli być na rynku i dochodzą, jak widzicie, do fontanny. Oni tak jakby pokazani są w dwóch różnych punktach, ale oni są koło siebie. To jest tylko... Często tak robi iPhone, że po prostu już super!
Mama, look at this gun. Look at this gun. Pew, pew. Oh, I messed it up.
O, patrzcie, tu jest katedra.
Sorry. I messed it up.
A często jest tak, że zanim 30 sekund jest takie jakieś opóźnienie, więc tak to wygląda.
Pew, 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 pew. I want to see
O, patrzcie, już się przesunęli. Wracają z powrotem, więc szybko to obskoczyli. Pewno będą za chwilkę w domu, bo <laughs> no, mieli wyjść chociażby na godzinę, a to jeszcze pół godziny nie minęło, tak więc no. Tu, kochani, moja siostra chodziła do żłobka, a my z Pawełkiem <clears throat> idziemy się spotkać, tak?
Yeah.
Idziemy się spotkać do parku z koleżanką z podstawówki. Napinamy. No teraz musimy czekać. Jest napisane, czekaj, dopiero jak zielony pan się pojawi, ok? Tam już się dzieci bawią. Leżaki zrobili. Gdzie to kiedy były leżaki?
Ej, matko, będziemy na YouTube'a.
And nothing else matters. I tu wyciszyłam głos, moi drodzy, bo na pewno dostanę prawa autorskie, więc wolę nie ryzykować. Pokazuję Wam tutaj włosy Kubusia, które wyszły tak bardziej te fale wyraziście tym razem. On ostatnio sobie robi już od jakiegoś czasu, od jakiegoś miesiąca taką fryzurkę i naprawdę to u niego fajnie wygląda. Kochani, a u nas to szpital w domu. Jak nie ja, to Dawid kaszle od 2 tygodni, poszedł do doktora. No i się okazuje, że no, musi mieć inhalację, bo jest zakażenie, zarażenie gardła, kaszle. Antybiotyki ma, taki antybiotyk na 5 dni, więc no. <sighs> Zawsze pod górkę, nawet na wakacjach, ale ja się cieszę, że jest w miarę okej. Wszyscy się trzymamy okej. No. I oby nic więcej nie było.
W USA. Jak tam Dawid? No nie ciekawie, nie?
O, ale ładną pizzę wuja zamówiłam.
What?
A tutaj hawajska. Z Wenecji ulubiona.
Widzisz, co on robi?
Tu postanowiłam zaadresować następne pytanie, bo było pytanie o segregacji śmieci. Czy są takie worki u nas, czy takie, czy metale, czy szkło, czy miasto u nas to naciska, a co z trawą, więc właśnie teraz o tym Wam opowiem.
Niech ona mi da zastrzyk jeszcze. Dobra, kochani, my znowu w biegu. Ja tylko powiem Wam tak, że kochani, więc u nas nie ma tak jak w Polsce aż tak. Bo w Polsce zauważyłam, że jest bardzo dużo tych różnych kubłów. Może 5-6 rodzajów. Moja mama ma na lodówce taki właśnie jakby taką podpowiadkę, że tak powiem, co i gdzie wkładać. U nas są przetwarzalne, nieprzetwarzalne i praktycznie trawa. Więc 3 rodzaje. Do przetwarzalnych idą generalnie plastiki, różne tam jakieś pudła, kartony, wszystko takie, co można przetworzyć. Nie dzielimy kartony i papiery na coś innego. Wszystko inne jedzenie idzie do nieprzetwarzalnych. No i później jest trawa. Jak kosimy trawę, a w lato kosimy ją dosyć często, tak raz na 5-6 dni, no to jest tej trawy dużo i idzie ona w takie papierowe worki. Szczerze, zmienia się w Ameryce, ale Ameryka jeszcze jest do tyłu, jeżeli chodzi o to, bo jednak w Polsce lepiej się utylizuje te wszystkie różne śmieci, ale aż za mocno mi się wydaje, bo 5-6 rodzajów, no to jest tak trochę, trochę dużo. Wysiusiaj się, Pawełek, chodź.
I don't have to. I don't have to, Papa. No.
No, zobaczcie, sobie nakręciłam trochę loka, żeby się lepiej trzymało, bo tu jest dosyć wilgno. A no dzisiaj jest akurat taki dobry dzień. Niedziela. W Wielkopolskim jest tak 23 stopnie Celsjusza. Będziecie mieli ten vlog, mam nadzieję, w niedzielę nadal, więc dzisiaj jest taki świeży i z paru dni przed. No i tylko o tych śmieciach chciałam powiedzieć, że u nas to jest troszeczkę inaczej, nie jest aż tak mocno segregowane, jak jest tutaj. Też w sklepach widzi się jeszcze plastikowe reklamówki. Od tego się odchodzi, ale nie tak jak w Polsce, więc myślę, że w Polsce pod tym względem jest lepiej, bardziej eko. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Bye!